No Mikołaj, opowiedz jeszcze raz. Opowiedz tacie wszystko. <laughs> Jak ślicznie. Jeszcze raz. No. Co jeszcze robiłeś? Powiedz wszystko. No powiedz jeszcze. Powiedz jeszcze. Żeby mama też słyszała. <laughs> Ślicznie. A babcię zawołasz? Ślicznie rozmawiamy, ślicznie. A co będziesz robił jutro? Powiesz tacie? Co jutro będziesz robił? Opowiedz tacie. No powiedz. No tak. Pewnie, że tak. Ślicznie gadasz. Co jeszcze powiesz? Co jeszcze opowiesz tacie?
Powiedz, Mikołaj, co będziesz jadł?
Co będziesz jadł jutro? Och, tyle wrażeń. Co jutro będziesz jadł? No, opowiedz. Opowiedz. No co ty, aż tyle?
Świeca?
Cycki, cycki, cycki? Tak? Co młody człowiek ma w głowie? Co masz w głowie? Powiedz. Co młody człowiek ma w głowie w tym wieku cały czas? Cycki, cycki, cycki. Tak. Pogadasz jeszcze? Co jeszcze powiesz? Powiedz jeszcze. Mikołajku. Tak. Ślicznie rozmawiasz. Ślicznie. O, i proszę, machamy do kamery.
Hej!
Machamy, tak, do mamy. Pomachaj. Powiedz coś mamie. Powiedz mamie.
<laughs>
No powiedz, trema, tak? Co jeszcze mamie opowiedz? O. Powiedz, a będziesz się dzisiaj kąpał? Mikołaj? No powiedz.
Będzie robił plum plum.
Plum plum będziesz robił? Powiedz ładnie będziesz? No powiedz. Powiedz, nie wstydź się. Powiedz mamie.
Tak. Co prawda nie brzmiało to jak tak, ale zawsze wiemy, co chodzi, tak? O co chodzi. Co jeszcze powiesz? Co jeszcze powiesz? Co jeszcze powiesz? Młodociany bokserze? O, już koniec, nie chce już nam się gadać, tak? Z takim smutkiem powiedziałeś. Dobrze, już nie musimy. <laughs> No, pogadaj jeszcze z nami. Pogadaj z nami.
Dawaj buzieczkę.
Pogadaj.